W kilku zdaniach, ponieważ szereg myśli, które chciałem powiedzieć, w jakiś sposób wyczerpał już pan Weremiński, ale na samym początku chcę powiedzieć, proszę Państwa, że Rada Powiatu pełni rolę służebną wobec mieszkańców.
Proszę.
My tu jesteśmy dla Was, proszę Państwa, i mamy tutaj spełniać Wasze oczekiwania po prostu i staramy się wsłuchiwać bacznie i uważnie to, co Państwo mówicie, i chcemy te sprawy w jakiś sposób przedkładać. Robimy to już w tej Radzie około trzech lat. Nie zawsze, niestety nie zawsze, nawet jeżeli są bardzo zasadne te rzeczy, po prostu te sprawy są wysłuchiwane tak uważnie jak dzisiaj. Dziękuję, że proszę Państwa tutaj byliście i wczoraj, i dzisiaj, bo być może dla, dla pewnej idei samorządności coś się urodziło. W Lesku przypomina mi się sytuacja walki o powiat i tak dalej, ale myślę, że po prostu nie o tym tutaj w tej chwili trzeba mówić. Jak słuchałem wczoraj tego, co mówił pan starosta i to, co dzisiaj mówił, w pewnym stopniu odniosłem wrażenie, że pewne rzeczy, to o co Państwo się upominacie, o co my się upominamy, że wszystko jest bezcelowe, stanowisko mieszkańców jest bezcelowe, spotkanie, posiedzenie rady jest tutaj jakby bezcelowe i bezprzedmiotowe, nie wiadomo po cośmy się tutaj i tak dalej. Dopuszczenie do głosu radnego, który całe życie związał w jakiś sposób, bo się w Lesku urodził i, i dwadzieścia parę lat pracuje w samorządzie tutaj lokalnym, jest też po prostu be, bezcelowe. Ja chcę Państwu powiedzieć, że jeszcze wczoraj słyszałem, jak pan starosta już na koniec powiedział, że stanowisko Rady Powiatu, Rada tutaj po prostu nie ma nic, że tak powiem, może już to tak uogólniam, do roboty, że to nie jest po prostu sprawa Rady. To chcę przypomnieć, proszę Państwa, i panom tutaj z zarządu, i panu staroście, że zarząd jest organem wykonawczym Rady, że to Rada po prostu kreuje pewną politykę, a szczególnie bym się tutaj w jakiś sposób odniósł do polityki oświatowej po prostu, którą powinniśmy tutaj kreować. Ta polityka jest jaka jest, nie chcę ją w tej chwili oceniać. Ja osobiście zgłaszałem szereg pomysłów na to dwa lata temu, kiedy była taka debata oświatowa. Zgłosiłem ich trzydzieści siedem i wczoraj usłyszałem na spotkaniu z Państwem, jak pan starosta powiedział, że nikt z radnych z opozycji do tej pory nie zgłosił żadnego, ale to żadnego pomysłu na funkcjonowanie. Jest to nieprawda. Chciałem przeciwko temu tutaj w tym właśnie miejscu zaprotestować. To ja właśnie wtedy już mówiłem dwa lata temu, że Lesko ma, jest kapitalnym centrum oświatowym właśnie w tamtym miejscu, gdzie jest kapitalnie zlokalizowana jedna szkoła, druga, trzecia, bursa, Bieszczadnik. To ja tam proponowałem, żeby tam właśnie wystarać się z projektu unijnego halę sportową, która by do południa obsługiwała szkoły, po południu obsługiwałaby Bieszczadnik. Do tego Bieszczadnika by przyjeżdżali ludzie, sportowcy, po południu mieliby zajęcie w kontekście budowanego basenu.
To centrum byłoby kapitalnym po prostu pomysłem i tak dalej. Już o tym, w jaki sposób mówił pan yy, Weremiński. Tutaj Lesko po prostu było centrum oświatowym. Jest pytanie, jakim jest dzisiaj centrum i to, co już wspomniał pan o tym, że młodzież ucieka, wypływa nam i tak dalej. Jeżeli po prostu w tym miejscu byśmy, to też już było powiedziane, zorganizowali ten M O W, to za chwilę padłaby bursa, za chwilę po prostu do tej, do tej, no bo proszę sobie wyobrazić, nikt o tym też nie powiedział ani wczoraj, ani dzisiaj. Jeżeli by pierwszego września miał ten M O W zaistnieć, to gdzie by mieszkała ta młodzież? No mieszkałaby pewnie w bursie, bo pewnie taka była zgoda. Ja tu słyszę y, nazwa przedwstępna zgoda i tak dalej. Ja proponuję, żeby jeżeli ta wstępna, wstępniutka, jeżeli ona jest niewłaściwa, niewłaściwe określenie, zamieńmy ją na pędzikiem. Pędzikiem po prostu. Pewne rzeczy Państwo robiliście i po prostu wyrażając właśnie jakąś tam przedwstępną zgodę na organizację tego M O W-u i tak dalej. Ja myślę, proszę Państwa, że to, co tutaj już Państwo wnioskujecie, to co powiedział Pan Weremiński, Pan Petka i wielu mądrych i rozsądnych ludzi, że dziś jest tylko jedynym honorowym wyjściem to, żebyśmy tą sprawę załatwili, a jutro, za tydzień pochylili się i spotkali w gronie mniejszym i zastanowili się, co zrobić dalej. Co zrobić dalej z oświatą, co zrobić z tym budynkiem i po prostu my tutaj ze wszystkich miar deklarujemy tą gotowość. Proszę o to, żebyśmy się spotkali i będziemy dalej zastanawiali się po prostu, jak ten problem rozwiązać i ekonomiczny i tak dalej, że, że, bo proszę Państwa, oświata leska jest naprawdę w bardzo dramatycznej sytuacji, bo przez te dwa lata się urodziło dużo złego, bo ja byłem przeciwny po prostu likwidacji tej szkoły, która miała wieloletnie tradycje, wyszło niej tyle tysięcy młodych ludzi i ta szkoła mogła istnieć w tamtym miejscu, a nie dokładanie żadnych pieniędzy, no prawie, przepraszam, byłbym skłamał, na pewno pewne rzeczy remontujemy, ale to są śladowe rzeczy. Proszę popatrzeć, jak wyglądają budynki, jak wygląda bursa, jak wyglądają ta oferta edukacyjna, którą proponuje dzisiaj Sanok, po prostu przegrywamy z Sanokiem, z Jasłem, z wszystkimi przegrywamy naokoło, po prostu nasze dzieci odpływają nam błyskawicznie, za chwilę powiat nie będzie miał dotacji, tych siedmiu czy ośmiu milionów. My mamy bardzo poważne problemy, proszę Państwa, oświatowe. Mamy problemy z deficytem, który wyszedł nam na koniec roku milion dziewięćset. Nikt o tym nie mówi. Po prostu jest szereg różnych problemów. Panowie, obudźcie się i spotykajmy się i debatujmy i zastanawiajmy się dalej. A dzisiaj jedynym słusznym wyjściem i honorowym wyjściem wobec mieszkańców jest podjęcie tej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję.